No więc dobrze, witam was w następnym odcinku. To już będzie czwarty. Jak widać, ostatnio doszliśmy tutaj, bo mieliśmy wykopać... Mieliśmy wykopać... Ee, kopalnię. Właśnie. Do tego nam jest potrzebne jakieś jednak narzędzie. O, trzeba się pośpieszyć. Trochę drewna jest, na szczęście. Kobla też. Eee, Boże, co ja robię? Łopata. Zwykła łopata i od razu może kilof drugi. Eee, no dobra. Więc ja się tu będę wkopywał. Eee, zrobię cięcie, a spotkamy się, jak coś odkryję. Albo dokopię się do ziemi, yy, fu, <laughs> do wnętrza ziemi, albo nie wiem, trafię na jakąś jaskinię. Więc do zobaczenia później. No więc tak, yy, kopiąc natrafiliśmy już w zasadzie na pierwszą bardzo ważną rzecz. W zasadzie osiągnęło nas olbrzymie szczęście, yy, ponieważ znalazłem rudę, rudę uranu. Nie jestem pewien, ale chyba wydobywa się ją yy, żelaznym kilofem. E, żelaza mam tyle, ile mam, prawda, więc e, nie wiem, czy mi wystarczy nawet na kilof. Chyba powinno wystarczyć. Cztery sztuki po, powinienem mieć. E, więc zaraz zobaczymy. No, cztery akurat. To, no i tak maceratora nie zrobię, bo nie mam z czego. To przetopimy to. Cóż. Pach. I pach. Mamy też żarcie, proszę elegancko. Eee, drugi kilof, tu łopata, tu jedzenie. Dirt tu się może przydać. Charcoal na, na pochodnie. Hmm. Dziwne rzeczy się dzieją, bo na przykład tak, tu kliknę dwa razy dwa i teraz tak, najadę tutaj, powinno mi się cztery odłączyć. Natomiast ja wcisnę prawy przycisk i będę miał osiem. O, nie wiem, co jest, coś jest popsute. Nie wiem, nie wiem, nic, żadnego shifta, nic nie trzymam. Taki jakiś dziwny, dziwny bug mi się wydaje. Um, być może dlatego, że save Minecrafta był dość stary i, e, że tak powiem, może być skrzaczony. Ale zajmę się tym, najwyżej od nowa zainstaluję Minecrafta, e, żeby, żeby mieć pewność, że wszystko będzie działać poprawnie. E, to tutaj cóż, no to tyle. Przetopiło się. Acquire hardware, zajebiście. Zaawansowane naprawdę.
Zrobimy kilof. Proszę bardzo. No, chodź tu. Mhm. Tutaj resztę, resztę tego wsadzimy tutaj. O tak. No, może się przydać w gruncie rzeczy. Drewno też się może przydać, dlatego sobie zostawię, jak zejdę na dół. I to jest właśnie uran. Jak dobrze pamiętam, ruda uranu. Tak, jeden uran. Bardzo cenna rzecz w tej grze. Potem przy energii atomowej nam się przyda. Dlatego no specjalnie włączyłem nagrywanie, żeby wam to pokazać. Eee, pajączki się zrespiły. No więc żegnam was. Pojawimy się ponownie, jak znowu coś znajdę ciekawego. Cześć. Na razie. No więc dobrze, jak widać, otoczyło mnie stado creeperów, więc z wyjścia na powierzchnię nici. Tak więc my się będziemy dalej zagłębiać. Eee, zainstalowałem Minecrafta. Teraz wielka próba generalna. Czy zadziała? Działa. Czyli co było wina? Miałem jakąś bardzo starą wersję, którą potem aktualizowałem automatycznie do nie wiadomo czego i takie jakieś błędy wyskoczyły. Eee, tutaj nie wiem co będzie. Pomyślimy, zobaczymy. Wstaje nowy dzień. Eee, hmm, tak, czy marnować czas na kopanie, czy wyjść na powierzchnię i coś pozbierać. Eee, hmm. Za dużo creeperów, dlatego też jednak najlepszym rozwiązaniem będzie dalej kopać. Eee, no więc cóż, eee, tutaj zrobimy sobie wejście. O tak. O tak. O. Pach, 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 ciach, ciach, ciach. O, wejście sobie zrobiliśmy, takie ładne, przestronne, duże. Tu mi się nie podoba. Hmm. Nie jest symetryczny. Taka prawda. Tu drzwi zrobić, a tu zabudować. I wtedy przesunąć tutaj jeszcze o jedno. O, dobry pomysł. This is a good idea. Wtedy tutaj będzie niesymetrycznie? Nie. No nie, nie będzie symetrycznie. Muszą być drzwi podwójne. To tutaj się zagalopowałem. Dobra, to ja później to sobie jakoś tam ogarnę i zrobię dobrze, żeby było dobrze. Pach, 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 ciach, ciach, ciach.
Mam przecież łopatę. Co ja się tu będę męczył. Tu, tu będzie jakiś też magazyn, powiedzmy, rzeczy zbędnych. I to będzie nasza baza wypadowa do wszelkiego rodzaju budów. Najpierw trzeba by zbudować dom, prawda? I chyba tym się w pierwszej kolejności będziemy chcieli zająć. Znaczy ja się będę chciał zająć. Nic, trochę może pochodni więcej. No, no, mam węgla sporo. Oj, ale brzęczycie. Ale brzęczycie mi tam nad głową. Dobra. To kopiemy. Nie mam drabinek. Nie mam drabinek. Ale mogę sobie je zrobić. Przecież. Bez żadnego gadania. Bez opierniczania się mogę sobie zrobić. No to dobra. Zrobimy sobie drabinki. Mam przecież sporo drewna. trzydzieści siedem sztuk aż. To mogę je przeznaczyć na drabinki. Przecież. Co się będę ograniczał. No to jak widać zainstalowałem, więc są achievementy od nowa. E, prawda? Jak to się robiło? A, muszę to przerobić na patyki pewnie. No to sześćdziesiąt cztery patyki i sześćdziesiąt cztery patyki. Oj, coś za głośno ta gra. No, teraz będzie dobrze. Aha, no i to też trzeba przerobić na patyki. Pach, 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 pach. I to na patyki. No i będę kopał, więc to jest kolejne cięcie w takim razie. Teraz następny raz spotkamy się już przy czymś kolejnym, konstruktywnym, a nie jakimś robieniu patyków. Co to jest robienie patyków? To jest nic. No, to do następnego cięcia w zasadzie. <laughs> Dobra. E, więc tak, doszliśmy do pierwszej cennej rzeczy, jest to miedź. A wydobywać ją można zwykłym kilofem, jak widać na załączonym obrazku. Jej jest bardzo dużo na mapkach Industrial Craft. Dość hojnie nas obdarza. Dość hojnie nas obdarza miedzią. Tam możecie słyszeć albo nie, ale ja tutaj z lewej strony słyszę szkielet, więc gdzieś tu jest jakaś, jakaś jaskinia. Na razie mi nie zależy na tym, żeby się do niej dokopywać. Być może jest nawet pode mną, więc chcąc nie chcąc może do niej wpadnę. Może nie, może tak. W ogóle to na jakiej jesteśmy głębokości? czterdzieści pięć. Czyli ruda cyny i miedzi występuje Występuje pod, poniżej pięćdziesięciu, kratki pięćdziesiątej. pięćdziesięciu kratek wysokości od bedrocku. Bedrocka w zasadzie. Tak. No i tak to się właśnie wydobywa. Więc cóż, no ja tu to może jakoś pozałatam. Ładnie. Mięcho musi być, bo jak słyszę szkielety, to łopata mi w gruncie rzeczy niepotrzebna. O, będę wiedział, tam gdzie dirtem, będę wiedział. O, uran bym przegapił. Ale jestem botem. Uhuhu. Uhuhuhuhu. Bardzo cenna rzecz. Bardzo. Już mam dwa. Więc jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem. I bogatym, tak jakby. Więc tak, kolejne cięcie. No więc tak, trafiłem wreszcie na wspomnianego wcześniej pana szkieleta. Proszę bardzo. Zatłukę go. Może. Może przy okazji mnie, mnie nie zabije. No, skoro jest jaskinia, to nie trudno się domyślić, że nie mogę przegapić takiej okazji i muszę się nią zająć. Tym bardziej, że widzę sporo różnego rodzaju surowców. O. Tylko by mi tu creeper był potrzebny jeszcze do szczęścia. Tu coś jest? Nic tu nie ma. A tutaj idziemy na, na ślepo. Na ślepo idziemy. O nie, jeszcze na ślepo i w górę. I co tam jest? Nic nie ma, na szczęście. A tu coś jest? Tu. O, słyszę pająka. Chodź tu. O kurde, ale wredne dziadostwo. Następny. Chodź tu. Monster spawner pająków. O, nie wiesz. Mam jakiegoś nosa do pająków chyba i do wszystkiego innego. No cóż, no <laughs> to jest... <laughs> Nie będę ukrywał, bardzo, bardzo miły moment. O i uran znowu, no nie. Po prostu jestem, nie wiem, dzieckiem szczęścia. Mm, zbroi praktycznie nie mam, no ale wystarczy tam wparować i go wyłączyć. No to tam powiedzmy, że to nie jest nic nadzwyczajnego dla nas. Jesteś tu? Ktoś? Albo nie? A nawet stąd może mi się uda zatkać. O, to jest dobry pomysł. Tak zrobimy. O.
Spadaj, spadaj, spadaj stąd, spadaj, spadaj. Dosięgnę? Dosięgnę. I Jumanji! Haha. Mamy cię, jak to mówią. Tak więc, no to jest, no powiem, bardzo optymistyczny moment, ponieważ będę miał bardzo dużo sznureczków, bo oczywiście zrobimy w międzyczasie tutaj odpowiedni, albo nie, tak na odpowiedni, jeszcze na, na górze postawię. Odpowiedni, no, aa, sobie, bo to jest w zasadzie pod naszym pierwszym domkiem, czyli to jest czterdzieści osiem. No, zrobimy sobie, o tam są, jak się będę przebijał, różne takie te. No dobra, co tutaj zrobimy? Taki, no nie mob grinder, tylko spider, spy, taki spider, to jest monster spawner, no. Dobra, wiecie o co chodzi, mnie jakoś tak wena twórcza opuściła, ale kokobinsów i siarka, uhuhu, no nie, ale się obłowiłem. Nie będę ich zabierał, nie dlatego, że coś się w nich pojawi, bo to jest yy, nieprawda, bo to jest taki mit. W nich się nic nie odnawia, bo to kiedyś nawet sprawdziłem. E, chyba że musi być, nie wiem, ciemno dodatkowo jeszcze. Nie, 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 nie znam się na tym aż tak bardzo. Tam pewnie twórcy teorii różnorakich zapewne różne jakieś warunki wymyślą, że o, musi być tak, a siak, żeby to się jednak wydarzyło. Nie. Nie działa i koniec, kropka. Tak więc, no, jest to dla mnie dość oczywiste, a zostawię je dlatego, że ja wiem, chociaż z drugiej strony drewno jest cenne. Znaczy na początku, bo jesteśmy, przypominam, to jest trzecia, czwarta część, czwarta część. W zasadzie to końcówka czwartej części, bo to jest ten właśnie, ten, ten konkretny, optymistyczny moment, w którym trzeba będzie to, ten odcinek zakończyć. Sobie te skrzyneczki i po prostu zbiorę moc i cobblestone'a, wyjdę na powierzchnię, zostawić to wszystko. Może będzie znowu nowy dzień, to sobie pójdę na świnki i na krówki, bo póki co nie będę robił żadnych jakichś zbroi, nie wiadomo jakich. Potem zrobimy z zbroję taką, mm, boże, miedzianą, chyba tak, miedzianą. Tak, miedzianą zbroję, która chyba jest pod względem wytrzymałości, nie dam sobie głowy uciąć, ale wydaje mi się, że powinna być pomiędzy skórzaną a, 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 a zbroją, mm, żelazną pomiędzy. Więc tak mniej więcej się opłaca. A że powiedzmy rud jest tyle, no widać ile tego jest, no dużo jest. W ogóle jaka to głębokość, tak ogólnie to czterdzieści trzy, czterdzieści. O, żeby zap- nie, nie, nie zapomnieć. Uran. Uran cenna rzecz, bardzo ważna rzecz. E, już mam trzy urany. A, ale zabrzmiało. Mam spawner. Więc tak, żegnam was. Jeżeli wam się podobało, subskrybujcie i komentujcie. Jeżeli wam się, nie daj Boże, nie podobało, również komentujcie. Przypominam, yy, ocenianie yy, filmiku jest wyłączone. Dlatego jeżeli chcecie coś yy, ocenić, to tylko poprzez komentarze. Innej yy, formy wyrażenia waszej opinii o tym, o w ogóle o tych wszystkich materiałach nie będzie, bo łapki do niczego dobrego nie prowadzą. Natomiast komentarze mogą dużo powiedzieć. No, żegnam was.